Grupa kilkunastu przedstawicieli środowisk politycznych, przedsiębiorców, nauczycieli czy medyków zebrała się, aby wyrazić swój sprzeciw przeciwko planom wprowadzenia w naszym kraju ustawy, która zmuszałaby obywateli do szczepień. Wedle jej założeń pracodawcy i przedsiębiorcy mieliby również możliwość sprawdzania paszportów covidowych.
Jesteśmy przeciwni jakiejkolwiek segregacji, czy to z powodu tego, jak ktoś się ubiera, czy ma niebieskie, czy żółte skarpetki, czy jakiego jest wyznania ewentualnie, czy może jest zaszczepiony, czy nie. Najważniejsze jest to, żeby dbać o siebie, o własne zdrowie, o zdrowie psychiczne. Lekarze tutaj udowadniają, że ci, co mniej przejmują się wirusem i żyją normalnie, są mniej podatni na to, żeby zachorować.
Sprzeciwiamy się już od dłuższego czasu, od ponad roku, obostrzeniom covidowym, nielegalnym, nielegalnym ustawom czy nielegalnym rozporządzeniom, które rząd wydaje, który zmusza nas do tego, żebyśmy a czy to zostali w domach, czy to stawali w oddzielnych kolejkach.
Nie ma zgody społecznej na obowiązkowe, przymusowe szczepienie naszych dzieci. Nie ma zgody, by rząd rękami przedsiębiorców wprowadzał apartheid wśród pracowników. Apeluję tutaj do rządzących, do wszystkich ugrupowań politycznych z lewa do prawa. Przestańcie dzielić Polaków, a do narodu polskiego apeluję, nie dajcie się podzielić. Wolny wybór, nie przymus.
Pikieta miała charakter otwarty, dlatego też każdy chętny mógł zabrać głos. Jednym z przedstawicieli świata biznesu była restauratorka Ewa Gutkowska, która swój lokal otworzyła w czasie pandemii.
Nie mam zamiaru y, naruszać czyjejś prywatności, po to przychodzi kli- y, gość do restauracji, żeby odpocząć, zjeść dobrze, y, spotkać się z przyjaciółmi i taki jest cel y, prowadzenia takiego przedsiębiorstwa. Natomiast y, segregowanie i wpuszczanie y, trzydziestu do dwudziestu procent ludzi zaszczepionych y, i, i niezaszczepionych, więc no, nikt nam nie, poda, nie, nie dał wskazówek, proszę Państwa, jak to sprawdzać.
Przeciwko obowiązkowi szczepień protestują medycy. W ich imieniu głos zabrała Paulina Poneta, pielęgniarka Radomskiego Szpitala Specjalistycznego.
Wczoraj dyrekcja Radomskiego Szpitala Specjalistycznego wystosowała pismo do pracowników szpitala, w którym informuje o obowiązku zaszczepienia przeciw COVID dziewiętnaście od pierwszego marca. Na osoby, które nie poddadzą się temu obowiązkowi, e, może zostać nałożona kara w wysokości do dziesięciu tysięcy złotych. Tak poinformował dyrektor Radomskiego Szpitala Specjalistycznego.
Protest miał również zwrócić uwagę na problem nauki zdalnej.
Dlaczego mamy skazywać nasze dzieci na nienormalne dzieciństwo? Bo to dzieciństwo, moi drodzy, nie jest normalne. Zabrali naszym dzieciom dzieciństwo już w marcu dwa tysiące dwudziestego roku i cały czas to trwa. I nikt nic nie robi, żeby to zmienić. Nic. Wielu rodziców samych poddaje testowaniu dzieciom.
Bugaj-Groszek krytykowała również politykę polskiego rządu w kwestii wysyłania osób na kwarantannę.
Dlaczego ja mam być na kwarantannie, skoro nie chcę przyjąć preparatu? Ponieważ nie można nazwać szczepieniem czegoś, co nie jest sprawdzone, co jest w fazie badań, co nie chroni przed zakażeniem, przed zarażaniem, a przede wszystkim co nie chroni, moi drodzy, przed śmiercią i dobrze o tym wiemy.
Nie zgadzam się na to, żebym ja była na kwarantannie, bo niby ja miałam kontakt z dzieckiem. Jak ja mogłam mieć kontakt z dzieckiem, które siedziało na końcu klasy? Teraz, moi drodzy, co piętnaście minut, wyobraźcie mi, wychodzę z klasy, mam kamerę na korytarzu, żeby dyrektor widział, że ja co piętnaście minut wychodzę z lekcji, że nie ma piętnaście minut ciągłego kontaktu.
W sumie w pikiecie uczestniczyło kilkadziesiąt osób.